Być może dzisiaj po raz pierwszy w życiu rozwiążecie swoją pierwszą nierówność podwójną. Popatrzcie, jakie to proste. Mamy taką nierówność. Minus sześć jest mniejsze od x plus cztery i to jest mniejsze od liczby zero. X plus cztery to jest tak jakby wyrażenie w środku, które jest otoczone przez nierówności, prawda? Czyli najpierw popatrzę sobie na prawą stronę nierówności i ją przepiszę tutaj. X plus cztery mniejsze od zera. Następnie popatrzę na tak jakby lewą stronę tej nierówności. O, w tą stronę. I ją przepiszę. Minus sześć mniejsze od x plus x plus cztery. Tutaj zrobimy tylko taki mały jeden wyjątek, że tą lewą stronę zapiszmy w ten sposób. X plus cztery, znaczek tej nierówności pokazuje nam to wyrażenie, tak? Te ramiona otwarte. No więc właśnie w tym kierunku zapiszmy ten znak. Ok. Tutaj między tymi dwiema nierównościami napiszmy spójnik i. To bardzo ważny spójnik, bo on oznacza część wspólną, którą będziemy musieli wyznaczyć po rozwiązaniu tych dwóch nierówności. Część wspólna. Ale wszystko po kolei, spokojnie. To na razie możecie sobie zapisać. I teraz tak, rozwiązujemy osobno tą nierówność i osobno rozwiązujemy tą nierówność. Najpierw w tej nierówności przenoszę czwórkę na prawą stronę, więc otrzymam x mniejsze od minus cztery. Następnie rozwiązuję tą nierówność, przenoszę czwórkę na prawą stronę, otrzymuję x większe od minus dziesięć, bo minus sześć minus cztery to jest minus dziesięć. I teraz popatrzcie, co robię. Zaznaczam sobie, rysuję sobie oś, zaznaczam x, zaznaczam oba rozwiązania. Oczywiście liczby ustawiam w kolejności rosnącej, czyli mniejsza jest minus dziesiątka, większa jest minus czwórka. I teraz rysuję rozwiązania obu nierówności. Najpierw zaczynam od minus czwórki. Stawiam kółeczko niezamalowane, ponieważ mamy, nie mamy tutaj dopuszczonej równości. Przypominam, że jeśli mamy taki znak i taki znak, to kółeczko niezamalowane. Jeśli taki znak i taki znak, czyli mamy dopuszczoną równość, to musimy zamalować kółeczko. Ok, tutaj nie zamalowuję. Znaczek pokazuje mi, że mam jeszcze pójść w lewo z liczbami. No to idę. Następnie zaznaczam rozwiązania nierówności dla tej nierówności.
Nad minus dziesiątką kółeczko niezamalowane i idę w prawo, tak jak mi znak nierówności pokazuje. I teraz mówiliśmy o części wspólnej na początku. No to wyznaczmy część wspólną tych dwóch przedziałów. Widzimy, gdzie wyraźnie te kolory się nakładają. To jest od tego momentu do tego momentu. No to zapisuję zbiór rozwiązań. X należy od minus dziesięciu do minus cztery. Zobaczcie, że mamy przedziały obustronnie otwarte. Dlaczego? Ponieważ minus dziesięć i minus cztery nie jest rozwiązaniem e, tych nierówności. Dlatego musimy tutaj zastosować nawiasy okrągłe. No inaczej mówiąc, jeśli nie chcemy tutaj w jakąś teorię się bawić, no to zapamiętajcie, że jeśli macie kółeczko niezamalowane, to wtedy stosujemy przy danej liczbie nawias okrągły, jeśli zamalowane, to nawias ostry.